Tada, poznajecie? Bremszylinder Paste, smar od firmy A T E, służy do smarowania elementów hydraulicznych w układach hamulcowych. Tak, jak składamy zacisk, mamy tłok hamulcowy, uszczelki tłoka hamulcowego, osłony przeciwkurzowe. Zastanawialiście się, nad czym składać? Bremszylinder Paste nie zatruwa, nie ma zgubnego wpływu na płyn hamulcowy D O T trzy, D O T cztery, D O T pięć kropka jeden. Oczywiście rozsądnie. Stosować go możecie też, moi drodzy, tam gdzie macie elementy gumowe, prowadnice zacisków w systemach T R W, Bosch, Brembo, Akebono. To jest kolec system. Tam możecie stosować. Można też stosować do montażu tulei gumowych w systemach A T E, ale nie smarujemy sworzni, przypominam, tylko obejmę, gdzie montujemy tuleję gumową. Nie rozpuszcza. Możecie też stosować, tak jak to mechanicy bardzo często, do wprasowywania tulei gumowych elementów zawieszenia. Nie rozpuszcza gumy, wspaniale konserwuje i zabezpiecza antykorozyjnie. Polecam.